Billy the Kid i cały Dziki Zachód nie są warci nawet okruchów z chleba kukurydzianego Lampião. Jerzy Waszyngton. São Paulo. Lata dwudzieste dwudziestego pierwszego wieku. Jak jedziesz, baranie? Serial Netflix. W tym mieście jest więcej aut niż ludzi. Jak w Szybkich i Wściekłych. Tyle, że tu sami wściekli. A tak w ogóle twoja drużyna daje ciała, a ty tylko o żarciu.
Que não seja reclamação, que não seja
Tylko nie reklamacja. Zamówiłem sushi, a dostałem kuskusa. Cholera, pomyliłem zamówienia.
Ô, saudade do meu
Tęsknię za północnym wschodem. Kuskus z jajkami, dużo masła. Tutaj mają ciastka i jedzą ciastka, a nam nawet okruchów nie zostawią. Co znowu? Czekam ponad godzinę, a ja ponad miesiąc na modlitwę do ojca Cicero, żeby pomógł mi wrócić w rodzinne strony. Z drogi, baranie!